Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś opowiem o arsenie, o źródłach narażenia oraz o jego wpływie na Wasze zdrowie. Z tego filmu dowiecie się, gdzie ten arsen się znajduje, jakie objawy w Waszym organizmie może on powodować, no i w jaki sposób odtruć swój organizm i oczyścić go tak, aby było bezpiecznie, z jak najmniejszą ilością reakcji Herxa lub po prostu bez nich. Moi drodzy, zapraszam Was do dalszej części tego filmu. Lecimy! O tym, że zatrucie arsenem jest stanem patologicznym, nie trzeba nikomu mówić. Moi drodzy, jeśli ekspozycja na arsen wystąpi przez krótki czas, objawy mogą obejmować wymioty, bóle brzucha, encefalopatię czy wodnistą biegunkę, która może zawierać krew. Natomiast długotrwałe narażenie na arsen może powodować pogrubienie skóry, zmianę zabarwienia skóry, bóle brzucha, biegunkę, choroby serca czy drętwienie, a nawet, moi drodzy, niestety raka. Najczęstszym powodem długotrwałego narażenia na arsen jest, uwaga, woda pitna. Niestety wody podziemne najczęściej są zanieczyszczone arsenem w wyniku działania przemysłu górniczego czy rolniczego. Inne drogi narażenia obejmują na przykład leki, które ten arsen mogą zawierać. Arsen działa poprzez zmianę funkcjonowania, moi drodzy, aż dwustu enzymów. Objawami zatrucia arsenem e, mogą być na przykład, e, te objawy mogą się zacząć od bóli głowy, dezorientacji, może być ciężka biegunka trudna do zatrzymania oraz senność. Natomiast w miarę rozwoju tego zatrucia mogą wystąpić na przykład konwulsje, zmiany pigmentacji paznokci, a więc e, widać często na grupach, jak wrzucacie zdjęcia, że wasze paznokcie się odbarwiły. Moi drodzy, to jest efekt, to może być efekt zatrucia arsenem.
Em, kiedy zatrucie staje się ostre, objawy mogą obejmować biegunkę, wymioty, wymioty mogą być nawet z krwią, może być krew w moczu, skurcze mięśni, utrata włosów czy ból brzucha. E, narządami ciała, na które zwykle wpływa zatrucie arsenem, są płuca, skóra, nerki i wątroba. Niestety arsen powoduje choroby serca, e, choroba sercowo-naczyniowa związana między innymi z nadciśnieniem. Zatrucie arsenem powoduje nowotwory, udar mózgu, choroby przewlekłe, choroby dolnych dróg oddechowych włącznie z astmą oraz może to być również cukrzyca. Przewlekła ekspozycja na arsen wiąże się z pojawieniem niedoborów witaminy A, która z kolei jest związana z chorobami serca oraz oczywiście ślepotą, zwłaszcza w nocy. Niestety, moi drodzy, em, arsenity są bardzo em, toksyczne, e, ale jest ich dosyć sporo w wodzie pitnej. Możemy tutaj domniemać, że nie opłaca się nikomu nas zabijać. Lepiej utrzymywać nas, nas w stanie przewlekłego zatrucia, no bo można wtedy na nas zarobić. Szacuje się, że śmiertelna dawka arsenu u osoby dorosłej wynosi od siedemdziesięciu do dwustu miligramów na dobę lub jeden miligram na kilogram masy ciała na dobę. Przewlekłe zatrucie arsenem wynika po prostu z picia skażonej wody. Najczęściej. Według Światowej Organizacji Zdrowia, czyli W H O, woda, która jest dopuszczona do spożycia, może mieć do jednej setnej miligrama na litr arsenu. Zalecenie to zostało ustawi-, ustalone na podstawie granicy wykrywalności, e, wykrywalności właśnie przez urządzenia badawcze tych, e, cząsteczek arsenu. Moi drodzy, pomimo tego, że arsen jest bardzo mocno toksyczny, u nas, na, możemy powiedzieć w świecie zachodnim, jest raczej rzadko stosowany, ale niestety w Azji jest nadal popularnym pestycydem. I teraz, jak, jeśli przejdziemy do jedzenia i zatrucia arsenem, to proszę sobie wyobrazić, że stwierdzono, że ryż jest szczególnie podatny na nagromadzenie się arsenu, czy nagromadzenie arsenu jakby w tych ziarnach ryżu z gleby. Czyli, em, możemy powiedzieć, że jeśli w Azji No bo ryż jest głównie przecież sadzony i uprawiany w Azji, tam są pola ryżowe, więc jeśli tam użyto arsenu czy środków z arsenem do oprysku jako pestycydu, no to ryż ten arsen bardzo łatwo gromadzi i pochłania. I teraz e, niestety e, sytuacja jest taka, że ryż, który do nas przyjeżdża z Azji, my nie mamy wpływu, e, czy nie mamy takiej możliwości, aby sprawdzić, gdzie on rósł i czym był pryskany, więc no, na dwoje babka wróżyła. A więc już mamy kolejny produkt, przez który może dojść u nas do zatrucia arsenem. Moi drodzy, arsen jest e, wszechobecnym pierwiastkiem, który występuje w europejskiej wodzie pitnej. Natomiast w Stanach Zjednoczonych poziom arszeniku przekracza poziomy naturalne, ale nadal pozostaje znacznie poniżej poziomu niebezpieczeństwa określonego w federalnych normach bezpieczeństwa. Proszę sobie wyobrazić, że arsen wykryto u kurcząt hodowlanych w celach komercyjnych, czy hodowanych w, cena, w celach e, komercyjnych. E, wydaje się, że źródłem arszeniku są również dodatki do karm, które są temu ptactwu e, podawane. Również mogą być źródłem arszeniku e, leki, które są stosowane do zwalczania kokcydiozy właśnie u drobiu e, oraz leki, które są stosowane przy zakażeniach pasożytami. Moi drodzy, tutaj również em, pojawia się takie pytanie, co takiego jemy, kupując mięso na tackach w sklepie? Nie mamy możliwości sprawdzenia tego jedzenia, tego, w jaki sposób ten zwierzak był hodowany, czym był karmiony i w jaki sposób um, o niego dbano. Moi drodzy, arszenik odkłada się we wszystkich narządach i tkankach. Natomiast wydalany jest głównie z moczem, z kałem albo po prostu poprzez skórę. Pragnę Wam tutaj zwrócić uwagę, że stworzyłam dla Was taki poradnik homeopatyczny, dzięki któremu pozbędziecie się między innymi arsenu ze swojego organizmu. Link do tego poradnika znajdziecie w opisie tego filmu, ale pragnę Was również zachęcić do tego, aby zainteresować się filmem Detox, który stworzyłam, ponieważ w tym filmie znajdziecie ogrom wiedzy. Film trwa trzy godziny. Znajdziecie tam ogrom wiedzy na temat funkcjonowania Waszego organizmu oraz na temat tego, w jaki sposób oczyścić poszczególne organy. Znajdziecie tam oczywiście kobiety, przepis na mieszanki dla Was, żebyście mogły być zdrowe, żeby uniknąć polipów, różnego rodzaju torbieli czy mięśniaków na macicy. Panowie tam również znajdą zioła dla zdrowia swojej prostaty. Znajdziecie tam przepisy na mieszankę dla całej rodziny, aby dbać przez cały rok o Wasze zdrowie. No i moi drodzy, trudno jest mi w jednej sekundzie czy w jednej minucie opowiedzieć cały ten film i e, poinformować Was, co tam jest. Jest ogrom, ogrom wiedzy. Udostępnię Wam też linka e, w opisie tego filmu, także możecie sobie wejść na stronę tego poradnika, na stronę tego filmu i zobaczyć, e, jaka jest, jaka jest jego zawartość, co on, co on zawiera. Zapraszam Was do tego bardzo serdecznie, bo pamiętajcie, że tylko wiedza daje Wam siłę i wolność. Wiedza jest wolnością. Jeśli będziecie posiadać wystarczającą ilość wiedzy na temat funkcjonowania swojego organizmu, to będziecie wolni i niezależni i nie będziecie musieli korzystać z pomocy medycznej czy z pomocy ludzi, którzy patrzą tylko, w jaki sposób na Was zarobić pieniądze. Tylko wiedza, tylko wiedza. Ja sama jestem doskonałym przypadkiem tego, przykładem tego, że tylko wiedza może dać nam wolność i uratować nasze zdrowie. No ale wracamy teraz do tego arszeniku, czyli jak już wspomniałam, odkłada się on we wszystkich narządach i we wszystkich tkankach. Wydalany jest z naszego organizmu z moczem, e, z kałem albo po prostu poprzez skórę. Em, Opowiem Wam teraz o podstawowych mechanizmach biochemicznych toksycznego działania arszeniku. Myślę, że Was też to może zainteresować. Jednym z takich mechanizmów, z takich mechanizmów jest zmniejszenie dostępności energii w komórkach w związku z zahamowaniem aktywności A T P i inaktywacją enzymów cyklu Krebsa, czyli tu chodzi o kwas liponowy, moi drodzy, a więc już widzimy, że jeśli że objawem e, toksycznego działania arszeniku i tego, że nasze organizmy mogą być nim zatrute, jest po prostu przewlekłe zmęczenie. Ciągłe picie kawy, żeby się pobudzić, żeby móc w jakikolwiek sposób w ogóle funkcjonować. A jeśli chcecie wiedzieć, co pić zamiast kawy i czym to wstrętne kawsko zastąpić, to dam Wam linka, e, albo może na końcu tego filmu wrzucę Wam ten kurs w kartę. Jest to naprawdę niesamowite, dzięki temu, co zamieściłam w tym filmie, na pewno uda Wam się odstawić kawę i zamienić ją na coś, co naprawdę pobudzi cudowne i piękne siły w Waszym organizmie, co przyniesie Wam dobry nastrój i em, sprawi, że Wasze życie nabierze kolorów i barw.
Ale wracamy teraz. Co robi jeszcze ten arszenik w naszym organizmie? Przede wszystkim nasila metabolizm steroidów. Działa przeciwwirusowo, stąd, jak już Wam wspominałam, jest stosowany do leczenia między innymi drobiu i bydła. Natomiast duże stężenia arszeniku hamują syntezę i działanie interferonu, ale niskie rozcieńczenia nasilają działanie interferonu, więc w zależności od dawki albo pobudza naszą, e, nasz układ immunologiczny, albo go po prostu skutecznie hamuje. E, niestety arszenik ma również właściwości e, teratogenne i mutagenne, a więc po prostu wywołuje nowotwory. E, najczęściej są to nowotwory skóry, oskrzeli i płuc. E, moi drodzy, e, opowiem Wam jeszcze o zatruciach przewlekłych e, wywołanych arszenikiem. E, wy, możemy się spotkać z takimi objawami jak podrażnienie błon śluzowych ze skłonnością do zmian wrzodziejąco-martwiczych, moi drodzy. I teraz e, może to wystąpić, takie zmiany mogą wystąpić na przykład na poziomie przewodu pokarmowego. E, I teraz na poziomie przewodu pokarmowego możemy mieć do czynienia z takimi e, objawami zatrucia jak wymioty, biegunka, która przypomina nawet swoim przebiegiem cholerę, oraz możliwość pojawienia się stol- w stolcu krwi. Jeśli chodzi o układ oddechowy, to przede wszystkim chodzi o nos, gardło i oskrzela. Jeśli chodzi o układ moczowo-płciowy, to może być na przykład zapalenie pęcherza moczowego, może być krwiomocz albo po prostu stany zapalne pochwy. E, może dojść do uszkodzenia narządów miąższowych, takich jak nerki, wątroba, nadnercza. I teraz jeśli chodzi o nerki, to może wystąpić skąpomocz, białkomocz, krwiomocz oraz zapalenie nerek. Jeśli chodzi o wątrobę, to może wystąpić cytoliza hepatocytów albo na przykład żółtaczka. Jeśli chodzi o nadnercza, może wystąpić spadek ciśnienia tętniczego, osłabienie albo melanoza. I teraz, moi drodzy, proszę zwrócić uwagę, zwłaszcza kobiet się to tyczy, którym się wmawia, że powinny być, pić kawę, żeby podnieść sobie ciśnienie tętnicze. Nie, droga kobieto, ty nie powinnaś pić kawy, żeby podnieść sobie ciśnienie tętnicze. Ty po prostu, moja droga, powinnaś usunąć ze swojego organizmu arsen. Wtedy nadnercza zaczną funkcjonować prawidłowo, więc zapraszam do tego kursu, do tego poradnika, który stworzyłam. Link macie w opisie.
E, mogą nastąpić przy zatruciu arsenem zmiany w obrębie układu nerwowego, jak na przykład drgawki, śpiączka, em, śpiączka głównie jakby w przebiegu zatrucia ostrego. Em, mogą wystąpić również postępujące niedowłady ze skurczami mięśni, em, i tu w przypadku zatrucia podostrego tak może być to rozpatrywane. A więc no, moi drodzy, niedowłady, skurcze mięśnie, czy nie kojarzy Wam się to po prostu z chorobą chociażby Parkinsona? Może dojść do uszkodzenia mięśnia sercowego, e, oraz do zmian w obrazie krwi. Może wystąpić niewydolność mięśnia sercowego i w przebiegu e, może wystąpić również niedokrwistość hemolityczna. Mogą również wystąpić zmiany skórne. E, moi drodzy, widzicie, tak wiele osób cierpi po prostu na anemię. To również może być objaw tego, że jesteście zatruci arsenem. E, koniecznie należy podjąć kroki, aby em, oczyścić swój organizm, między innymi z arsenu, bo tak naprawdę trzeba byłoby ten organizm oczyścić z wielu substancji patogennych, których w organizmie być nie powinno. Arsen jest substancją, której z całą pewnością nie powinno być w naszym życiu, w naszym środowisku. Niestety, poprzez jego bardzo duże pole rażenia, poprzez to, że jest on tak naprawdę poprze- powszechny chociażby w wodzie pitnej, wiele osób, być może również ty, również twoje dzieci, są zatrute arsenem. Trzeba oczyszczać organizm i doprowadzać do wyprowadzenia zarówno arsenu, jak i innych toksyn z naszych organizmów. To jest bezsprzeczne. Moi drodzy, osoby, które palą lub paliły papierosy, z całą pewnością mają w sobie pokłady arsenu, które poodkładały się w różnych tkankach organizmu. I teraz oddziaływanie jedynie na sam układ pokarmowy nie ma za bardzo, nie ma jakiegoś większego sensu, ponieważ, jak już wspomniałam, arsen odkłada się w różnych tkankach naszego organizmu. I teraz, żeby pobudzić te różne tkanki naszego organizmu, musimy zastosować jakąś terapię bodźcową, która poruszy cały organizm do wyrzucania toksyn. I stąd polecam Wam właśnie poradnik, który stworzyłam po to, abyście mogli samodzielnie w domu bezpiecznie oczyścić siebie i swoje dzieci. Link w opisie. Moi drodzy, charakterystyczne również dla zatrucia arsenem jest to, że osoba może wyglądać na wychudzoną, osłabioną i może cierpieć właśnie na niedokrwistość. Czyli jeśli odczuwacie osłabienie, macie niedokrwistość, albo jesteście osobami, które są nadmiernie wychudzone i nie mogą przybrać na wadze, to z całą pewnością może to świadczyć o zatruciu arsenem. E, można również stwierdzić występowanie okresowych i naprzemiennych różnych dolegliwości chorobowych, czyli jak w kalejdoskopie. Co chwilę coś się zmienia i po prostu te dolegliwości mogą następować po sobie. E, można również, em, można również e, stwierdzić postępujący stan zapalny, na przykład w obrębie błon śluzowych przewodu pokarmowego, układu oddechowego, czyli na przykład stan nieżytowy z silną dusznością. I teraz duszność, czyli problemy płucne, niekoniecznie muszą być spowodowane astmą. Ta e, niewydolność płucna może być spowodowana właśnie zatruciem arsenem. Dlatego trzeba ten nasz organizm wspomagać i oczyszczać. E, mogą również występować e, postępujące stany zapalne narządów płciowych, na przykład ucha środkowego, również błon surowiczych, na przykład z podrażniającym wysiękiem i skłonnością do owrzodzeń. Mogą wystąpić zmiany w obrębie układu krążenia, na przykład osłabienie mięśnia sercowego, zaburzenia rytmu serca, spadek ciśnienia tętniczego. Możemy mieć do czynienia z miażdżycą, niedokrwistością. Mogą być również krwawienia taką ciemną, gnijącą krwią. E, może dojść do uszkodzeń substancji szarej rdzenia kręgowego, które będą się objawiać między innymi polineuropatią ruchowo-czuciową, która przebiega z nerwobólami, a więc moi drodzy, nerwobóle, kurcze, drżenie, e, drż-, drżenie zamiarowe. Może być porażenie nerwów obwodowych, zwłaszcza nerwów, które u-, e, unerwiają mięśnie prostowniki. Więc na to trzeba zwrócić uwagę. E, troficzne zmiany skóry, które charakteryzują się trzema szczególnymi cechami anatomicznymi. E, I to mogą być takie cechy, em, które są na przykład drobne. E, można je porównać do mąki ryżowej lub takie otrębiaste łuszczenie się skóry. Może tak być, a więc już widzimy łuszczycę.
Mogą być, w, e, o, mogą być takie zmiany w obrębie bladej, zimnej, pomarszczonej i takiej atonicznej skóry. Mogą się również zmiany różnego rodzaju znajdować w obrębie skóry, która jest miejscowo stwardniała i również może to później przypominać łuszczycę. Możemy mieć do czynienia z wyglądem skóry słonia. I to może być taka skóra, która jest sucha, pogrubiała, sztywna albo po prostu cienka jak pergamin, nie dająca się e, uchwycić palcami e, w fałd. Może być również biały, blady i zimny obrzęk. Jeśli jest umiejscowiony w obrębie powiek, sprawia wrażenie, że można je porównać do torebek wypełnionych wodą. A więc, moi drodzy, opuchnięte, obrzęknięte powieki to również może być objawa zatrucia arsenem. Zapraszam Was. Link do poradnika w opisie, jak się pozbyć tego arsenu. Cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć? W opisach toksykologicznych również podaje się, że arszenik jest odpowiedzialny za wystąpienie zmian alergicznych, alergicznych zmian skórnych. E, może dojść również do choroby e, Bowena e, oraz do różnego rodzaju uszkodzeń w obrębie tarczycy. Więc, moi drodzy, sami możecie zwrócić uwagę na to, jak bardzo niebezpiecznym pierwiastkiem chemicznym jest arsen. Niestety jesteśmy wszyscy narażeni na jego działanie i jedyne, co możemy robić, to oczyszczać nasze organizmy. Także bądźmy odpowiedzialni. Twórzmy razem dla naszych dzieci nową przyszłość, nowy świat. Świat bez antybiotyków, bez leków, bez kolorowych tabletek i bez chemii. Ja, tworząc poradniki homeopatyczne dla Was i tworząc firm, filmy tematyczne z ogromnym zasobem wiedzy, robię to po to, aby poszerzać Twoją świadomość, abyś i Ty mógł czy mogła zdobyć odpowiedni zasób wiedzy i stać się niezależną osobą, niezależną nie tylko od Big Pharmy, ale również od wszystkich tych koncernów produkujących suplementy, bo To, że bierzesz suplementy, nie oznacza, że jesteś zdrowy. To oznacza jedynie tyle, że jedne tabletki zamieniłeś na drugie. Natomiast to, co ja chcę Tobie pokazać, to to, że możesz być naprawdę zdrowy, możesz oczyścić swój organizm i czuć się świetnie bez żadnej chemii i bez żadnych kolorowych tabletek. Więc dzięki wielkie za uwagę. Fajnie, że wytrwaliście tyle czasu i byliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że ten film wniósł bardzo dużo pozytywnych informacji w Wasze życie. Dowiedzieliście się, czy zrobiłam dla Was takie kompendium wiedzy na temat zatrucia Waszego organizmu arszenikiem. Teraz zapraszam Was, abyście skorzystali z poradnika, który przygotowałam, abyście mogli oczyścić bezpiecznie organizmy swoje i swoich dzieci. Wszystkie linki macie w opisie i w kartach na końcu tego filmu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i oczywiście, moi drodzy, zapraszam do kolejnych filmów. Dzięki wielkie, trzymajcie się, papa. Pa.